Jak sobie uświadomiłam, że Stranger Things wyszło prawie dziesięć lat temu, prawie dekadę temu, to momentalnie poczułam się staro, ale to uczucie nie trwało zbyt długo, no bo przecież bracia Dufferowie stawiają na nostalgię, na siłę przyjaźni, na trochę baśniowości, na trochę też horroru, ale no nie negatywne uczucia, prawda? Nawet pomimo tego, że ja do seansu z jakimś hura optymizmem nie podchodziłam, no bo trochę mi ten entuzjazm osłabł przez te dziesięć lat. Ja wiem, że w międzyczasie wychodziły kolejne sezony, ale przerwy między sezonami były dość długie, więc łatwo można było wybić się z tego rytmu. No i, i faktycznie ten upływ czasu jest tutaj zauważalny, więc też nie czułam jakiegoś przywiązania do tych bohaterów, ale z drugiej strony, jak włączyłam ten serial, to poczułam trochę tę nutę nostalgii i poczułam to, że mogę się tutaj dobrze bawić. Mimo tego, że to nie jest mój serial roku, to nie jest mój ulubiony serial, to czułam od samego początku, że to może być dobrze spędzony czas i faktycznie te prawie pięć godzin zleciało mi w chwilę, chociaż siedzenie na kanapie pięć godzin to bynajmniej chwilą nie jest.
Everyone in? I want to see Vecna's heart on a platter.
Aha, sorry, bo będą tu spoilery, więc jeszcze zanim przejdę do tematu, chciałabym tylko ostrzec, że te spoilery się tutaj pojawią, jakby ktoś przegapił planszę, która pojawiła się na początku materiału, bo wychodzę z założenia, że mówienie o piątym sezonie bez spoilerów to trochę mija się z celem, bo raczej na tym etapie nikogo nie zachęcę do tego seansu. No i ten serial jest na tyle duży, że sam się napędza, sam do siebie zachęca.
I have no idea, but I love it!
Muszę przyznać, że do seansu podchodziłam dość sceptycznie, nie dlatego, że nie chciało mi się oglądać tego piątego sezonu, bo przecież nikt mnie nie zmusza do oglądania, a ja często piszę coś w rozpisce, że tak, pojawi się, a później i tak tego nie oglądam, więc to nie jest tak, że zostałam tutaj przymuszona siłą, ale podchodziłam sceptycznie z tego względu, że no, te odcinki są bardzo długie, to są takie mini filmy i obawiałam się, że ta historia, ta formuła to już się trochę wyczerpała, że tutaj nie ma tylu tematów, że nie ma tutaj tylu rzeczy do przedstawienia. Ale ku mojemu sporemu, potężnemu zaskoczeniu, ten czas antenowy w piątym sezonie Stranger Things, przynajmniej w tych pierwszych czterech odcinkach, o których będę dzisiaj mówić, on jest świetnie zagospodarowany, ba, on jest lepiej wykorzystany niż w czwartym sezonie, gdzie odcinki też były długie i też się bałam trochę, że to się porozjeżdża i bardziej się rozjechało. Natomiast tutaj póki co jestem spokojna, bo faktycznie jest o czym opowiadać. Bohaterowie dostają ten czas antenowy, są lepiej wykorzystani niż w poprzednim sezonie i faktycznie pewne rzeczy mocniej wybrzmiewają. To nie jest tak, że jest idealnie, bo niektórzy bohaterowie nadal są trochę tłem do wydarzeń. Tak, patrzę na Ciebie, Jonathan, trochę mnie irytuje ten bohater, ale być może to się jeszcze zmieni.
Nawet pomimo tej lekkiej irytacji, to nie jest tak, że mi to psuje zabawę, bo czuję, że ten scenariusz to w ogóle jest bardzo przemyślany, że te powiązania pomiędzy poszczególnymi sekwencjami scen, one są super przemyślane, a mamy tutaj nadal ten podział na grupy, że rzeczy dzieją się w jednej sferze, w kolejnej i te połączenia między tymi sekwencjami, one są bardzo zgrabnie i bardzo kreatywnie zrobione. Jednej rzeczy jednak bardzo żałuję, że Dufferom nie udało się wygrać batalii z Netflixem i nie wypuścili tych odcinków tydzień po tygodniu. Bo tak jak wcześniej wspomniałam, mamy tutaj do czynienia z takimi minifilmami albo nawet praktycznie filmami, więc z powodzeniem, co też podbijałoby nostalgię za starymi czasami, kiedy siadało się przed telewizorem i był odcinek i jak się go nie obejrzało w tym danym momencie, w tym danym czasie antenowym, no to już się go nie obejrzało, przepadło, więc tutaj mogłaby być też taka wykształcona, fajna tradycja na te kilka tygodni, na ten czas świąteczny, kiedy ma się troszeczkę więcej wytchnienia, można posiedzieć z rodziną, włączyć ten serial. Super by to działało, gdyby właśnie odcinki piątego sezonu Stranger Things wychodziły tydzień po tygodniu, a nie w tej dziwnej, ja w ogóle nie rozumiem tej formuły Netflixa. On się strasznie uparł na to, że będzie sobie wypuszczał odcinki takimi baczami, takimi partiami, które nie mają absolutnie żadnego sensu, bo to nie jest tak, że te cztery odcinki to jest jakiś zamknięty etap, bo tam można było pozamykać te etapy znacznie, znacznie wcześniej. Okej, mamy takie odcięcie ważnym wydarzeniem, jeżeli chodzi o przebudzenie mocy Willa, ale to nie jest takie naturalne, że tak, tutaj kończcie, tu wyłączasz serial i czekasz kilka tygodni. No nie, ja tego totalnie nie rozumiem, wolałabym, żeby właśnie wychodziły sobie tydzień po tygodniu i okej, nikt mi nie broni oglądać tak serialu, ale jednak jeżeli streaming narzuca jakąś formułę, to fajnie się jej trzymać, żeby, no nie mówię, żeby siedzieć nie wiadomo ile godzin przed telewizorem, ale akurat w tym przypadku da się siedzieć te pięć godzin, niecałe pięć godzin i obejrzeć to w jeden wieczór, w dwa wieczory, a nie robić sobie przerw tygodniowych. I ja się tutaj muszę powołać na jedno z moich ulubionych anime poprzedniego sezonu, które wychodziło sobie od października dwadzieścia cztery do marca dwadzieścia pięć. Anime zatytułowane O ruchach ziemi, o którym robiłam materiał, tu gdzieś sobie powinien fruwać, ale są tam spoilery, więc uprzedzam. Super anime o Polsce, o Królestwie P, ale nawiązuje bardzo mocno do Polski i do Kopernika. Zmierzam do tego, że to anime we mnie żyło <laughs> przez tyle miesięcy, dojrzewało, te halucynacje dorastały, nabierały różnych kształtów i form. No, w Stranger Things nie ma czegoś takiego, nie ma jakichś wielkich halucynacji, chociaż pojawia się spirala w jednym momencie, ale to wszystko. To życie w zbiorowej świadomości serialu mogło być w ten sposób przedłużone i utrzymane i obudowywane i właśnie ten hype podbijany. W O ruchach ziemi tego nie ma, samemu trzeba sobie budować ten hype, ale tutaj można by było marketingowo też super podziałać i Netflix zaprzepaścił wielką szansę. Nie wiem, czego on się boi z tą tygodniową formą, bo tutaj okej, Pojawia się taka zadyszka, taki lekki falstart na początku pierwszego odcinka, przynajmniej ja to tak odebrałam, przynajmniej ja miałam taki zgrzyt, ale później jest tylko super. I piję tutaj do sekwencji scen, która jest mocno w C G I zrobiona, że tak przekręcę szyk, bo tam wykorzystana jest retrospekcja z Willem, Willem, który już aktor dorósł, więc no nie dało się tego inaczej zrobić, jest wykorzystany młody aktor i nałożone obrazy. No to jest dość popularna technika wykorzystywana w kinematografii, aczkolwiek uważam, że tutaj efekt nie jest zbyt dobry. Przez sześćdziesiąt procent czasu jest zadowalający, okej się to ogląda, ale przez czterdzieści procent czasu to ja miałam wrażenie Uncanny Valley, czułam, że jest coś totalnie nie tak i jakby Will to został żywcem wyjęty z filmu Alita Battle Angel, bo ma takie potężne oczy i te oczy w ogóle nie pasują do tego, co tam się dzieje, one są aż przerysowane, to, to wypada tak komiksowo, tak jakby było wyciągnięte z jakiejś animacji i jest w kontraście do tego, co się dzieje dookoła, bo scenografia jest super odtworzona, Vecna jest super zrobiony, w ogóle ta sekwencja jest bardzo dobra, całkiem potrzebna, działa tutaj ogólnie, ale no bo twórcy wszystko tłumaczą, więc to było im potrzebne, żeby tłumaczyć jeszcze jedną rzecz, tylko że właśnie Will wygląda trochę dziwnie. Na szczęście później to C G I jest znacznie lepsze, zwłaszcza że okej, dużo się tutaj dzieje na zielonym ekranie, te wszystkie portale jak się otwierają, no widać, że tam nie było to zrobione w sposób praktyczny, ale tych praktycznych efektów nadal jest całkiem sporo, jeżeli chodzi o Vecnę przede wszystkim, ale ogólnie te elementy są tam powplatywane, jakieś tam maski, jakieś właśnie rzeczy, które można było zrobić komputerowo i wyglądałoby to pewnie troszeczkę gorzej, a jednak poświęcono uwagę, zbudowano scenografię, więc ja to bardzo mocno doceniam i miałam tylko zgrzyt właśnie na samym początku. W ogóle uświadomiłam sobie, że te pierwsze pięć minut to Netflix dawno temu wypuścił, tylko ja to przegapiłam i do-, i dopiero teraz do mnie dotarł ten zgrzyt. Być może gdybym widziała to wcześniej, to nie miałabym takiego szoku. No ale ogólnie czuć, że jest to zrobione z pompą, czuć tutaj przywiązanie do detali, czuć, że jest to zrobione pieczołowicie pod wieloma względami, nie tylko jeżeli chodzi o praktyczne efekty, ale także właśnie powiązania pomiędzy scenami, jakieś wplatywanie małych szczegółów, jak książka Wrinkle in Time, którą najpierw przeczytałam Twinkle in Time i zastanawiałam się, o co chodzi w ogóle, no ale Wrinkle i to fajnie z siebie wszystko wynika. I wiecie, to są bardzo proste rzeczy, jak na przykład jedzie sobie samochód i on jedzie po mapie i dopiero potem mamy taki najazd, że jest w rzeczywistości, nie nałożony na mapę, albo kiedy Holly podróżuje również przez mapę. To wszystko są proste rzeczy, ale bardzo ładnie wpasowane, albo P O V Demogorgona, też proste, też wykorzystywane, też powtarzalne, ale jednak działa, robi to wrażenie. No i jest to płynne, nic mi tutaj nie chrupało, tak właściwie, znaczy zaczyna chrupać, kiedy Will ma to swoje przebudzenie mocy i Demogorgony chrupią, ale to właściwie jedyny moment, kiedy coś tam zaczyna faktycznie chrupać. Ważne jest również to, że nie chrupie także pod względem fabularnym. Można było mieć tutaj wątpliwości i ja przez to byłam sceptycznie nastawiona do tego, że te odcinki są takie długie, no bo o czym tu opowiadać, Ale jest tutaj znacząca różnica względem poprzedniego sezonu, bo bohaterowie są naprawdę dobrze zagospodarowani. I faktycznie ten czas antenowy jest tutaj zasłużony i siedzi się na tej kanapie, ogląda tych bohaterów i każdy dokłada tutaj cegiełkę. Niektórzy troszeczkę mniejszą, ale to są tacy bohaterowie, którym można to jakoś wybaczyć. Jest to do pewnego stopnia uzasadnione fabularnie. Ale ja mam tutaj takie wątki faworytów, które były dla mnie totalnie niespodziewane, a są takimi małymi perełkami właśnie w tym piątym sezonie. Przede wszystkim Karen. Karen to jest dla mnie taka bohaterka, tego mała bohaterka, bo ona nie ma tutaj wielkiej roli, ale w końcu ma troszeczkę inną rolę. Karen, czyli matka Holly, Nancy i Mike'a. I w ogóle tu jest przede wszystkim bardzo fajnie zarysowana problematyka, psychologia, czego bym się nie spodziewała, no bo jednak no, Stranger Things z tego nie słynie, ale mamy trudną sytuację, tak? Bo wszędzie jest wojsko, minęło tam ile? Dwa lata, półtorej roku od wydarzeń z poprzedniego sezonu, więc trochę się przyzwyczaili do tej sytuacji w Hawkins, ale tak nie do końca, bo trudno się przyzwyczaić do tego, że chata jest ciągle pełna, że wojsko chce wszystko kontrolować, że nie można się swobodnie poruszać po mieście, wyjeżdżać z tego miasta, są regularne dostawy. No i Karen musi sobie radzić z tym pełnym domem, domem, w którym teraz mieszka multum osób, jest wieczny gwar, nie można odpocząć i przy okazji nie ma wsparcia w mężu. No bo tak, gwar jej siada na psychę, dziecko Holly cały czas mówi o jakimś wyobrażonym przyjacielu, panie Soto, i nie ma już pięciu lat, więc matka jest trochę skonsternowana i wolałaby, żeby jej córka zaczęła trochę dorastać i jej przy okazji bardziej pomagać pewnie, skoro nie ma w nikim innym oparcia. Ojciec tam gdzieś jest głową zupełnie indziej i pasuje do takiego standardowego typu ojca z tamtych czasów, bo wszystko będzie okej, chill, nie przejmuj się niczym, ale też nie pomaga mentalnie, bo nie próbuje nawet rozmawiać ze swoją żoną, co też pasuje do tamtych czasów, tak stereotypowo, no bo zarzuca jej, że już zaczęła drugą butelkę wina, ale w sumie w niczym jej nie pomoże, więc Karen siada po prostu psycha i super jest to oddane na ekranie. Mało tego, odbija się to na najmłodszym dziecku, na Holly, która widzi, że rodzice się o nią kłócą, że jest przedmiotem tego sporu i, i zaczyna płakać i zamyka się w sobie i wycofuje się. I dobrze, że ma wsparcie brata, który daje jej to oparcie, który zawsze gdzieś tam jest i może jej pomóc, ale jednak no, odbija się to również na niej, jest pozostawiona samej sobie i ogólnie dzieci w tej serii są tak pozostawione, ale wydaje mi się, że Holly jest takim dość mocnym przykładem, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak zachowuje się ojciec, jeszcze ten alkohol, no moim zdaniem spoko to działa. Cieszę się również, że Karen zyskuje ten moment chwały, kiedy chwyta za butelkę, rozbija tę butelkę i wie, że nie ma żadnych szans w starciu z Demogorgonem, ale jednak broni swojego dziecka. No to naturalne, jest matką, ale ma ten moment, kiedy ma tę sprawczość i wielu bohaterów w tym sezonie właśnie zyskuje tę sprawczość i moim zdaniem to jest super.
Cieszę się również, że rodzice tutaj przeżyli. W sensie nie wiemy, co się wydarzy, czy dadzą radę, ale no to nie było tak, że zostali uśmierceni na miejscu. Nie byłaby kolejna tragedia potrzebna tej rodzinie, która i tak jest pokrzywdzona. W ogóle to miasteczko jest pokrzywdzone i obarczone tą traumą, więc wystarczy, naprawdę. Zresztą Stranger Things to nie jest serial, który oglądam, żeby była tragedia za tragedią. Od tego mam swoje anime, obarczają mnie traumą za traumą, więc Stranger Things jest takie, żeby było miło. W sensie jest horrorowo, ale jest też miło. Będąc przy Holly, nie mogę nie wspomnieć tego, jak bardzo jestem pod wrażeniem jej postaci. I w ogóle tego też się nie spodziewałam. Mamy taki maleńki moment, kiedy Mike oferuje jej wsparcie, nazywa ją heroiczną Holly, daje jej tę figurkę, ale Holly nie jest powiązana z lochami i smokami, ona bardziej siedzi w świecie książek i tutaj tę ogromną rolę odgrywa powieść omawiana na lekcjach w szkole Wrinkle in Time. I ta fabuła tej książki jest przeniesiona bezpośrednio do historii w Stranger Things, no bo mamy podobne motywy, czyli walka dobra ze złem, światła z ciemnością, mamy dorastanie, podróż bohaterów, więc to jest bardzo, bardzo podobne i Holly wykorzystuje te motywy również w swojej podróży, przekłada to, co wyczytała, na to, w jakiej sytuacji się znalazła. Ale to nie wszystko, bo znaczenie nadaje jej również Mike. Mike, który nazywa ją, tak jak wcześniej wspomniałam, heroiczną Holly, ale zwraca również uwagę na to, że jest kleryczką, że będzie otwierać drzwi, portale i że będzie odganiać złe duchy. I mam nadzieję, wielką nadzieję, że ten temat powróci, bo to jest super potencjał, żeby to wykorzystać, dlatego tak bardzo mi się to spodobało. No i chciałabym powiedzieć, że trochę jestem pewna, że powróci pod tym względem, że, znaczy potem możecie mi to wypominać, ale chciałabym, żeby powróciło i dlatego sobie tak wmawiam. Ale mamy ten moment, kiedy ona podróżuje po tej mapie, ona ubiera się jak kleryczka i mamy tę podróż właśnie niczym w baśniach, niczym w lochach i smokach, mamy połączenie takich dwóch światów, więc jest tutaj duża szansa, że ten temat zostanie rozbudowany. No i wreszcie mój ulubiony duet, czyli Robin i Will. Will był straszliwie źle potraktowany w poprzednim sezonie, kiedy został sprowadzony do tego, że odkrył swoją orientację seksualną i w sumie nie za wiele się wydarzyło. Ogólnie te odcinki były turbo długie, a Will i tak nie dostał czasu antenowego, a przecież był bardzo <laughs> ważną postacią. I tutaj też się trochę tak zaczęło, że nie do końca było wiadomo, czy jego temat zostanie rozbudowany, zwłaszcza że też był sprowadzony do jednowymiarowego bohatera, o którego dba matka, mimo tego, że już no niekoniecznie musi się tak z nim cackać, ale wiadomo, martwi się. Więc mamy tutaj duży potencjał, żeby to rozbudować. I faktycznie jest to rozbudowane. Will zyskuje przyjaciółkę, sojuszniczkę w Robin. Robin, która może nie jest najlepszą mentorką, ale uwielbiam jej humor, uwielbiam w ogóle, jak Maya Hawke wciela się w Robin. To jest chyba moja ulubiona postać i widać też tę różnicę pod względem aktorskim.
No i też właśnie Robin przechodziła przez podobne rozterki i dlatego zauważa rzeczy, których inni nie zauważają. Widzi, że Will zmaga się z wieloma problemami i że o tym nie powie, nie ma z kim o tym porozmawiać, ale ona to widzi po prostu i sama podejmuje ten temat, sama zaczyna z nim rozmawiać, sama się wtrąca, nie ma z tym żadnego problemu, bo jest Robin, Rocking Robin, ale to fajnie działa, że Will się na to zgadza, że widzi tej dobre intencje i widzi w niej od razu sojuszniczkę. Nawet pomimo tego, że Robin autentycznie fascynuje się tym, że Will może być anteną i widać te iskierki w oczach, albo kiedy opowiada tę historię o Dicku i o wielkiej ucieczce. W ogóle w tym momencie to miałam taki vibe Wesa Andersona. Nie wiem dlaczego, ale wydawało mi się, że, że pasowałoby do narracji Wesa Andersona. Zresztą Robin w ogóle wypowiada się w taki sposób, który pasuje do narracji Wesa Andersona. I też na tej podstawie widać, że każdy jest tutaj totalnie inny. Will i Robin mają te podobieństwa, ale przebywają inną drogę, wyciągają podobne wnioski, ale dochodzą do nich na innych etapach. I to też prowadzi do ładnych rodzinnych momentów, kiedy Will zaczyna się stawiać, matka się buntuje, no bo jak to, przecież to jej dziecko, dziecko, które zostało uprowadzone, które ma potężną traumę i które chce owinąć folią bąbelkową i owija go faktycznie folią bąbelkową, ale dociera do niej, że to już nie jest to dzieciątko i, i że trzeba trochę odciąć pępowinę i z bólem serca to robi i trochę jej to nie wychodzi, ale jednak. W ogóle bardzo podoba mi się ten moment, kiedy ona macha tą siekierą i odgania tego Demogorgona i czuje, że tam Will już działa, że ta moc się w nim już w tym momencie przebudziła, że matce nie może stać się krzywda. No ale właśnie, ewidentnie w tych trudnych warunkach Will dorasta, w przeciwieństwie do Dustina, Dustina, który chowa się do swojej skorupy, który też jest potężnie straumatyzowany, ale reaguje w zupełnie inny sposób, zamyka się w sobie, izoluje, targa się na swoje życie właściwie, za nic je ma, za nic ma to, że przyjaciele się o niego martwią, bo ten ból jest tak wszechogarniający, więc są te różne ścieżki, to są ludzie w podobnym wieku, a jednak zupełnie inaczej przeżywają te trudne momenty. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę tę samą grupę, czyli właśnie Will Dustin czy Robin Nancy, to są zupełnie inne doświadczenia i fajnie, że mamy takie spektrum tutaj zarysowane. W ogóle nie ma takiego kopiuj wklej wśród dzieciaków, nawet mamy przecież Erikę, która jest straszliwie sprawcza i rezolutna i świetnie radzi sobie w planie typu uśpić i uprowadzić. Natomiast Derek, Derek jest straszliwie irytujący i w ogóle nie lubię tego bohatera, ale pasuje do tej zbieraniny, bo jest pyskaty, jest wulgarny i mimo wszystko też ma swoją cegiełkę w tym planie.
Zresztą właśnie taki Derek jest potrzebny, tak samo jak Robin jest potrzebna ze rozbrajającymi momentami, czy Steve jest potrzebny ze swoimi rozbrajającymi momentami i Steve nie ma tutaj jakiejś szczególnej analizy psychologicznej, nie jest rozbudowywany. W ogóle to starsze pokolenie nie jest jakoś rozbudowywane, poza Robin, która jest straszliwie roztrzepana i kradnie większość scen, ale Steve też ma swoje momenty, które rozluźniają temat, które wygładzają ten temat, jak na przykład ten ikoniczny moim zdaniem moment, kiedy mają się przedostać na drugą stronę i on przyrównuje to do wgryzania się w batonik. I ja doceniam takie momenty, bo wydaje mi się, że ten piąty sezon Stranger Things jest znacznie bardziej mroczny, znacznie cięższy, znacznie bardziej brutalny nawet bym powiedziała. Ja już trochę nie pamiętam, jak to było wcześniej, ale wydaje mi się, że aż takich momentów to nie było. No ale właśnie, bardzo ważna rzecz, bo ja nie czułam się tutaj przytłoczona żadnym z tych elementów. Nie jest tak, że śmieszki, heheszki, nagle ich jest za dużo, że mamy tego dość. Nie jest też tak, że te mroczne momenty nas traumatyzują. Wszystko jest tutaj bardzo ładnie wyważone. Czuć po prostu tutaj tę rangę wydarzeń, rangę sytuacji. Misje, które wykonują nasi bohaterowie, <laughs> nawiązując także do misji niemożliwej, oni, one są skomplikowane. One są takie, że wiele rzeczy może tutaj pójść nie tak i naprawdę czuć w wielu momentach, że to się może sypnąć. Nie wiem, nawet jak ta woda zaczyna wyciekać i się faktycznie sypie, jest szansa, że nasi bohaterowie zostaną wykryci. Nawet kiedy te plany były przedstawiane, to ja się łapałam na tym, że miałam taką minę, że no nie, przecież to pójdzie nie tak, to pójdzie nie tak, tamto również. Weźmy chociażby pod uwagę tę sekwencję scen z łapaniem Demogorgona, żeby strzelić do niego tym nadajnikiem. To było niesamowicie skomplikowane. W ogóle to łapanie fal to też podbija napięcie. No i jasne, bywa tutaj powtarzalnie, mamy bowiem do czynienia z serialem, który opiera się na nostalgii, który wykorzystuje elementy z innych produkcji i który z założenia miał być serialem, który właśnie jest serialem nostalgicznym, który miał wziąć na warsztat wszystkie te elementy, na które czuło patrzą Dufferowie i przemycić je w nie tak nowej formie, w nowej pod względem czasów, ale nie w nowej, jeżeli chodzi o inspirację, jeżeli chodzi o przebieg wydarzeń, więc to nie jest tak, że mamy tutaj coś bardzo odkrywczego. I to też nie jest tak, że wszystko jest tutaj idealne, że wszyscy bohaterowie są tak samo super zagospodarowani jak Karen, jak Holly, no bo teraz właśnie Jonathan. Jonathan, który jest moim zdaniem straszliwie irytujący, który zachowuje się tak, jakby był cały czas po jakichś środkach, które powodują mu spanko, ale z drugiej strony rozumiem, bo to są trudne wydarzenia, stresujące wydarzenia, siadają mu na psychę, reaguje w zupełnie inny sposób i chce się oświadczyć Nancy, więc to też go obciąża i może to nie jest jakoś super zarysowane, bo no nie wiem, brakło im czasu, odcinki są po ponad godzinę, ale brakło im czasu, wszystkiego nie dało się tu zrobić idealnie. Tak samo Hopper, no tam nie dołożymy nic nowego w temacie. Jedenastka w ogóle moim zdaniem wypada dość płasko, nie ma ani żadnego rozwoju, ani żadnego regresu. Trochę Jest ten jeden moment, kiedy rozmawiają sobie z Hopperem i on jej mówi, że poradziła sobie bardzo dobrze, chwali ją, ale to właściwie tyle. No taki niuans, okej, ale moim zdaniem troszeczkę za mało, no bo do postaci Hoppera to już nic nowego nie dołożymy, ale jedenastka, jedenastka jeszcze pewnie będzie miała swoje momenty, no bo mamy to wielkie ujawnienie na koniec tego czwartego odcinka, że to nie jest tak, że Vecna był przetrzymywany w tej bazie, w tym laboratorium, a Kali, czyli ósemka. I ja mam tutaj dość mieszane uczucia, no bo to nie był mój <laughs> ulubiony wątek, jak zresztą większości osób, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest ciekawy motyw, no bo jedenastka sama by sobie nie poradziła. Demogorgony są super mocne, jest ich super dużo, stężenie demogorgonów jest przepotężne, więc mamy sojusznika w postaci Willa, Willa, który włamał się do tego hive mindu, tej zbiorowej świadomości demogorgonów i Vecny. No i jeszcze będzie Kali w takim razie, która również będzie mogła pomóc. I w przeciwieństwie do Willa, Kali to nie jest taka klisza. Ja się totalnie nie spodziewałam, że ta bohaterka powróci. Natomiast kiedy Vecna powiedział Willowi, że jesteś słaby, najsłabszy, no, no to spodziewałam się, że będzie to przebudzenie mocy. Mieliśmy zresztą retrospekcję, a po retrospekcji zawsze musi być przebudzenie mocy u bohatera. Chyba że ogląda się Gachiakutę i tam po retrospekcji nie ma przebudzenia mocy u bohatera. Gachiakuta też żyje w mojej świadomości od dłuższego czasu. I to też nie jest tak, że ja będę teraz czekać z wypiekami na twarzy i przybierać nogami na myśl o kolejnych odcinkach z tego piątego sezonu Stranger Things, ale ogólnie miło mi się to oglądało. Odpoczęłam po pracy, odstresowałam się i gdyby mi się nie podobało, to ja wczoraj bym nie siedziała te pięć godzin na kanapie i skończyłabym sobie dzisiaj, jutro, pojutrze, a naprawdę wciągnęłam się w ten piąty sezon i mam nadzieję, że ten poziom zostanie utrzymany, bo uwaga, uwaga, wczułam się. I wczułam się tak, że zależy mi na tych bohaterach, nie na wszystkich, ale na niektórych jak najbardziej i mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, bo nie chcę, żeby im się coś stało, nie chcę, żeby to poszło w takim kierunku. Pewnie jakieś ofiary będą, pewnie coś tutaj odwalą, no bo jednak to ostatni sezon i nie sądzę, żeby wszyscy żyli do... Co, jak to się mówi? Długo i <laughs> szczęśliwie. Nie sądzę, żeby wszyscy żyli długo i szczęśliwie, ale no mam nadzieję, że to nie będą jakieś wielkie ofiary, tylko zostanie to ograniczone do minimum i będzie to po linii zgodnie z tą konwencją, że to jest nadal, mimo wszystko, miły serial, mimo że skręcił mocno w stronę horroru w tym piątym sezonie. I czekam na więcej, po prostu. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym wszystkim myślicie, czy podobało Wam się, czy te cztery odcinki Was rozczarowały, czy jednak nie, czy jesteście zaskoczeni tak samo jak ja, czy jesteście wielkimi fanami Stranger Things, czy podchodzicie do tematu tak samo jak ja, czyli bez entuzjazmu, ale w sumie to jest fajnie. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujecie mój kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.